Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. Wiecie co, szczerze mówiąc, grałem sobie ostatnio jedną gierkę właśnie Rangerem i rozkminiłem sobie, a raczej podeszły mi po prostu kamienie. Zwykłe kamienie mi podeszły i bag z kamieniami mi podszedł. Dorzuciłem kryta do nich i całkiem fajnie to wychodziło, szczerze mówiąc. Także możemy spróbować tego builda, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że całkiem sympatycznie, coś nowego. Jest kamień od razu na start, także dosyć sympatycznie. No i główna zasada polega na tym, że po prostu spamujemy kamieniami i mamy dodatkowo kryta z tych kamieni, ze względu na to, że dużo lucka zbieramy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że to ma sens, aczkolwiek tak jak mówię, no musimy zobaczyć. Powinno być git. Tak naprawdę. Nie wiem, weźmiemy sobie tak, od razu kolejnego lucka chyba weźmiemy, bo czemu nie? Czy lucka sobie może zatrzymamy i po prostu dagerka wrzucimy. Przyjemnego, pięknego dagerka. No. No i to też sobie zarezerwujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że to ma... Znaczy, kurczę, no zobaczymy, jeżeli podejdą fajne itemki i jakoś w miarę szybko złapiemy dużą ilość tych kamyczków, no to powinno być ok. Tylko musimy pamiętać o tym, żeby też antypoisona coś dorzucić, żeby nie było później problemu z tym. Okej. Teraz tak, musimy zrobić tak, tak. To się nam połączy niestety. Piga też weźmiemy, bo połączone, zupgrade'owana świnka jest bardzo przyjemna, bo daje nam bonus 25% do szansy, czyli na przykład jak mamy gdzieś tam szansę 35% na coś, no to będziemy mieć plus 25. No to macie już 55%, czyli powyżej połowy. No dosyć przyjemne, prawda? Także wydaje mi się, że coś takiego polecimy. Zobaczymy, jak oczywiście itemy podejdą. Mam nadzieję, że coś tam podejdzie i jakoś tam wyjdzie nam to. Ale tak jak mówię, to się okaże. Okaże się w praniu, tak naprawdę. Okej. No póki co to lekkie tu problemy widzę. O, bez szans. Okej. Duża regeneracja i to nas zwiodła. Okej, możemy sobie oczywiście zrobić torcha, bo czemu nie? Jest fajnie, już jest za dwójeczkę. Intensywnie. Tutaj, o, pyk. To nie mamy jakoś, żeby to zupgrade'ować, no to zrobimy tak, tak. Możemy dorzucić od razu health potiona, bo czemu nie? I chyba póki co tyle. Okej, sprawdźmy. Uuu, chłop ma już łuk na takiej wczesnej fazie rozgrywki. No to dosyć ciekawe, powiem wam. Tutaj raczej chyba bez szans jesteśmy, no bo z łukiem? Ale on ma tylko, no ale łuk jak zada obrażenia, no to siądzie to mocno, no <laughs> i niestety. Nawet jeżeli my też mamy łuk, ale wydaje mi się, że nie ma sensu grać pod niego. Pod ten łuk w sensie. 2, 4, 2, 5.
Chyba nie, póki co. Możemy się wstrzymać. Jest gubercik też. To też jest mega przyjemne. Możemy zrobić pyk, pyk. Dorzucić też to za piątkę, wrzucić tak, poszukać jeszcze czegoś. O, jest Bag of Stones, fajnie. Są bananki. No póki co nie wygląda to dobrze, szczerze mówiąc, ale zobaczymy. U, dwie łopaty, to silny ma buildzik chłopek. Tutaj raczej luzik będzie na starcie, jeszcze kryt siadł. No, chyba ciężko. Chociaż on wolno te łopaty używa, więc tutaj możemy zaoszczędzić. No, bardzo dobrze. Okej, w miarę sensownie ten early game wychodzi. Póki co wiadomo, no bo póki co jest okej, ale zobaczymy. Jest ten baguś, bagusia weźmiemy. Zastanawiam się, czy tą miotłę też już nie wywalić, szczerze mówiąc. Możemy wywalić tą miotłę. No i teraz tak. Zastanówmy się, bo baga to póki co nie wrzucimy. Prawda? Może możemy na przykład tak zrobić. Jakoś to wcisnąć. Nie chcę, nie wiem, wydaje mi się, że ta miotła sama w sobie jest taka mocno przeciętna. I to tak bardzo mocno przeciętna. To sobie dorzucimy oczywiście, jakiegoś laka jak najbardziej. Marcheweczkę też będziemy chcieli. I przede wszystkim te herbsy, żeby zupgrade'ować Health Potiona. Health Potiona, uła. No to tutaj mocny ma build. Tylko wolno się to wbija, więc... Ale dobra, no on ma jeszcze ciężko. No tutaj luzik na pewno. Nie widzę sytuacji, w której byśmy to wygrali. On się zeskaluje. Chociaż było bardzo blisko. Bo te patelnie nie są jakieś turbomocne. Dobra. I tak, your healing to jest dosyć przyjemne. Zrobimy pyk. Zrobimy pyk. Tutaj mamy coś takiego, czyli możemy zrobić tak, tak, tak. Dobra. Jest kolejny bug za dwójkę, tylko że my kamieni nie mamy za bardzo. I to tyle jest problem. Oczywiście weźmiemy tego buga, bo czemu nie? Corrupted Crystal, ja nawet nie wiem, czy jest sens brać, szczerze mówiąc. Dobra, i sprawdźmy to. On ma tutaj tylko i wyłącznie bruma i ten. W sensie miotłę i torcza, więc w teorii powinno być... W sensie powinniśmy to ugrać na spokojnie. No i tak właśnie jest. Bardzo dobrze, fajnie. Może nie będzie jakoś dramatycznie źle. Mam taką nadzieję, najszczerszą. Ale tak jak mówię, no to trzeba będzie się... To się dopiero okaże. Tego baga kupmy za tą dwójeczkę. Dorzućmy od razu też marcheweczkę.
Mogę wziąć, bo czemu nie, prawda? Zróbmy pyk, pyk. No ten bug na razie jest po prostu, żeby był. Więc sobie niech leży nawet tutaj, nie ma sensu go gdzieś tam wrzucać. Mogłem to zamienić. Oj, to moja wina. Tutaj źle zrobiłem. Mam nadzieję, że to jakoś nas nie pokara za bardzo, za mocno. No ale widzę, że pokara, bo my nie mamy damage'u. Kurde, no ostatnio to lepiej wychodziło, <laughs> szczerze mówiąc. Niedobrze. Chociaż? Dobra, żartowałem. To były żarty, jak coś. Okej. Zróbmy to od razu tak. Mamy Huntera. Teraz trzeba będzie się zastanowić bardzo mocno, jak to tutaj ustawić. Na pewno chcemy, żeby to było coś takiego. Tak czy nie? Może nawet tak. O. Jak damy to tutaj. Tu, tu, tu. Tak. A, bo tutaj... Okej, to możemy tego buga nawet tu wrzucić, ale sekundę, zastanówmy się, jakbyśmy chcieli tą strzałę. Żeby to było wszystko... Na przykład tak byśmy chcieli. Okej. O, już prędzej tak. Dobra. Teraz tutaj wlatuje mieczyk. Możemy zrobić póki co tak. Podbić, żeby ten kamień się... Ten kamień się boostował. Czemu nie? Why not? Tutaj tak samo byśmy chcieli zrobić tak. Dorzucić tu. Pyknąć tutaj tą karotkę. Nawet możemy tą karotkę tutaj wrzucić. W sensie nie karotkę, tylko już blueberry. Tutaj, okej. No, dosyć to powoli zaczyna sensownie wyglądać, powiem wam. Lump of coal. No oczywiście tą potkę też byśmy chcieli wziąć. My szukamy kamieni przede wszystkim, bo tych kamieni mamy jak na zabój. Czyli nie mamy. Ale wyrzuciliśmy. No, nawet nie wiedziałem, że tak można, szczerze mówiąc. Jak... A. Okej. No dobra. Poszukajmy jeszcze. Kurde, no tych kamieni to widzę, że nie dostaję. O, jest ważna rzecz, czyli Ruby Chunk, żeby nam tego torcha zboostować, ale w teorii powinniśmy mieć teraz o wiele więcej obrażeń i tego lucka przede wszystkim więcej. Więc w teorii też powinno być lepiej. Aczkolwiek, tak jak mówię, chciałem, żebyśmy bazowali na kamieniach, a my tych kamieni nie mamy w ogóle na start. Powinniśmy mieć o wiele więcej tych kamieni. Tak szczerze mówiąc.
Ale tu jeszcze wygrywamy. No tego laka jest bardzo dużo, więc trzeba szukać coś w tym stylu. Można zrobić tak, dorzucić tutaj. Tego nie bierzemy, bierzemy na pewno to. Można nawet tak zrobić i póki co chyba tyle. Żeby nam się to zaczęło ulepszać wszystko. Powolutku, bo powolutku, ale jednak. Okej, on tutaj ma Giga Sworda, no to może być ciężko, żeby jakkolwiek sobie tutaj przeżyć. Chociaż on, okej, zaatakował, nie mamy poty. Dobra, fajnie, kryt siadł. Dosyć przyjemnie. No i zaczynamy się rozpędzać już. Niby było słabo, słabo, aczkolwiek tutaj wleciał kryt i od razu jest lepiej, prawda? Nie, dobrze, to sobie się połączy z tym, to można być tutaj. Możemy nawet zrobić coś takiego. Coś takiego. I przede wszystkim szukamy tych kamieni kochanych moich, których nie za bardzo chcemy dostawać. Lampa jest fajna. Tylko ja nie wiem, czy ja chcę, bo ja potrzebuję tych kamieni. A kamieni jak nie było, tak nie ma. Może zróbmy póki co tak. Wiem, że to jakoś bardzo... Okej, weźmiemy sobie od razu ananasika, bo on jest zawsze mocny. Póki co wiem, że to jakoś za dużo nie ma sensu. Zdaję sobie... Wow, ile... Oj, to można nas pokarać. 5, 8 spajków, no dużo tych spajków. Ale to te taski takie dorzucone same z siebie nie są jakieś turbo, turbo mocne, tak szczerze mówiąc. Znaczy my to wygramy, w sensie my to przegramy, ale było blisko. <laughs> Jej. Dobra, jest fajnie. Już się zaczyna coś tam połączyć. I to bije co 3, to bije co 2 i 2. Tu masz chains, więc zrobimy tak. Możemy nawet to zrobić tak w tym momencie. Albo po prostu przestawimy, tak, okej. Tu, żeby się nam ta strzała łączyła od razu z tym kamieniem. Wiadomo, że to nie jest jakoś dużo. To jest bardzo mało. Ale choć troszkę, żeby to się nam łączyło, prawda? Możemy zrobić tak. Pikniemy tutaj. Ta blueberry nawet nam już w tym wypadku raczej nie będzie potrzebna. Teraz tak, musimy poszukać w końcu jakichś naszych pięknych kamieni. Tych kamieni chyba nie dostaniemy dzisiaj. Gierka chyba uznaje, że kamienie to takie, no, takie średnie, średnie rzeczy. Takie, wiecie, nie dla nas.
Wow, no naprawdę, ty. Ja nie chcę nic mówić, aczkolwiek no bez przesady. Ja w tamtym podejściu na tym etapie miałem chyba już 6 tych kamieni. I 2 bugi. Więc miałem 4 kamienie, które rzucały cały czas. No i to w teorii powinno być normalne podejście, aczkolwiek no widzę, że nie za bardzo. Okej. Ale wygrywamy. Póki co. Więc jest dobrze. Dobra. Tutaj możemy połączyć. Weźmy tą rzecz. No i przede wszystkim szukamy dodatkowo jakichś możliwości typu on się acorn chyba nazywa, tak? To jest żołądź po angielsku? Acorn collar. No tak, żołędziowy collar to jest naszyjnik czy pierścionek? To możecie mi napisać. I on daje po prostu 5% kryta za każdego lucka, więc to jest super dla nas. Ale tak jak widzicie, nie za bardzo się lubimy. Troszeczkę nie lubimy się, troszeczkę. Troszeczkę się nie lubimy. No ale kto by powiedział, że tak się nie będziemy lubić? Chcemy dorzucić tak. Póki co nic. Tych baków to już chyba z 4 mamy. W sensie mieliśmy możliwość kupienia oczywiście 4. A kamienia, no chyba, że gdzieś tam pominąłem ten kamień. No to możecie dać znać, czy jestem ślepy i omijam kamienie. No ale nie, no tutaj <laughs> z rozjazd. Póki co. Więc dobrze. Wow, no naprawdę. W sensie ja rozumiem wszystko, ale bez przesady. <laughs> O, super. Porę tak zwaną. Porę na przygodę. Czy ja mogę to jakoś lepiej zrobić? Jeszcze akorna będziemy musieli dostać. Póki co nie mamy za bardzo. Tu nic, tego też nie chcę. Tutaj mamy 3. Tu fajnie by to siadło. Ale jeżeli chcemy tutaj, żeby to siadło, to byśmy musieli... No jest możliwość. Aha. Dobra, ja tego buga póki co sprzedam, bo się nie zapowiada. Ja wiem, że ja te potki powinienem tutaj połączyć. Za chwilę pomyślimy, może to zrobimy. Aczkolwiek tak jak mówię. O, jest. No nie, nie o to mi chodziło.
Tak, zróbmy na przykład tak, póki co. Dorzućmy tego fleta tutaj. Czekajcie, bo tu jest 3, 6, tu jest 3, 6, 7, tu jest 3, 6, 7. Można nawet byłoby tu go wrzucić. No dobra, ty, ale możemy to lepiej zrobić. Możemy zrobić tak. Tak zrobić. Tutaj możemy dorzucić oczywiście to. Wziąć te poty. Połączyć je. One chyba tak nie dają. First potion, gain random buff. Okej, no to dostaniemy po buffie jednym. No to nie jest jakieś turbo złe, nie jest jakieś turbo dobre. Także nie ma chyba co narzekać, szczerze mówiąc. Możemy tak dorzucić, póki co tak, na przykład tak. I jeszcze jakaś sportowa rolka. Czy to połączymy? Możemy to połączyć. I lecimy dalej. Fajnie, bo mamy... Od razu nam się stakuje Empower i też hit, więc fajnie się przyspieszamy. Zobaczymy, czy to jest wystarczające. No i ten Acorn teraz by siadł bardzo mocno, byśmy skrytowali praktycznie co chwilę. No. Musimy go rolnąć w tym momencie. Nie ma takiej opcji, żebyśmy tego nie zrobili, szczerze mówiąc, bo będzie problem. Okej. Ptaszek też jest fajny. Tylko ptaszek tu za dużo nie będzie. No bo tu jak damy nawet. No tu, to on za dużo nie robi. Dobra, nie, szukamy tego akorna koleżeńskiego naszego kochanego. O, i chcemy to tak zrobić przede wszystkim. Żeby on boostował. Bo ten Lucky Pick daje chance-based effect o 25%, a my mamy tutaj 40% na gain plus 1 lucka, więc będziemy mieć 65%. No to to jest bardzo dużo, prawda? Tak jakby ktoś nie wiedział, no to ja wam mówię, to jest naprawdę dużo. I szukamy oczywiście Acorna. No wow, ty, no dałbyś jednak tego Acorna. Dałbyś tą możliwość dostania. Dobra, no lecimy dalej póki co. W tym momencie to nie za bardzo Acorn chce z nami współpracować, ale zobaczymy. Może nie będzie źle. Chociaż tutaj mogą być problemy. Jeszcze będziemy mieć potę, więc się healniemy. Okej, jest healek. Dobra, ten healek z potek uratował nas.
Dobra. Teraz to mamy fajnie połączone. Kurczę, w sumie, a czemu nie? Czemu marchewek więcej nie dajemy? Można dać. Tylko ja bym się zastanawiał. Możemy zrobić tak. Nam się to wtedy będzie lepiej łączyło. Chociaż jakbyśmy dali o tak, wtedy jest troszeczkę lepiej, prawda? Aha, tylko nie przerzucimy go. No chyba, że obniżymy. Pyk, pyk. Coś takiego obniżamy. Tu dorzucamy jedną marchewkę, tutaj drugą. No i to wygląda dosyć sensownie. Dobra. Tylko tak, akord. Widzę, że wszystko dostajemy oprócz tego akorda. No nieźle. A nie wiem, czy tego nie chcę dorzucić. Nie, może to być w sumie w plecaku. Się zastanawiałem. Tutaj banana dorzucę, bo fajnie to siedzi. Powiem wam szczerze mówiąc, zajebiście to siedzi. Tu jest co? 11 sekund, tu jest 5 steel one, no to bez sensu. Tutaj mamy to 11 sekund. Też nie jest jakieś turbo mocne, ale... Dobra, jest kolejny kamur. Kamieniur. Więc możemy go dorzucić oczywiście. Możemy tak samo sprzedać, bo czemu nie? Nie będę rzucał, szukam tego akorna, mojego kochanego. Wow, naprawdę. Dobra, jest lampa za szóstkę, to już muszę wziąć. Bo lampa za szóstkę jest naprawdę silna. Mogę zrobić coś takiego. No to jest 11 sekund, to nam dużo nie da. Chociaż ten jeden leka też nie jest jakiś turbo mocny, ale dobra, no lecimy dalej, zobaczymy. Taki miszmasz troszkę wyszedł, powiem wam, ale nie jest źle. Przetestujmy go po prostu. Na spokojnie. Okej, hit fajnie się nabija. Luck też. Tak samo spajki. Zaczynamy krytować. O, no i fajnie. Dobra, no to jest też solidny, solidny. Taki miszmasz ogólnie jest solidnym buildem, tylko jak mówię, gdyby nam wleciał... Ja teraz w ogóle trzymam te boksy tylko, żeby złotówę do przodu być. Bo już nie ma sensu, nie ma miejsca po prostu, gdzie kłaść kolejne jakby rzeczy. A więc można tak to zrobić. No ty, ale dałbyś.
Mogę dorzucić to tylko i wyłącznie dla damage'u. Jest kolejny kamień. Też to jest przyjemne. Kamieniami będziemy rzucać. Jest bug. Tylko jak ja bym chciał włożyć tu... Sekundę. No bo fajnie byłoby tutaj też dorzucić. To tu mamy to powiązane, tutaj mamy to też powiązane. Tutaj tak samo mamy to fajnie powiązane. Zrobimy w ogóle tak. Jak my to chcemy zrobić? Mogę jednego banana na przykład sprzedać. Tylko czy to jest jakieś turbo fajne? No nie jest złe. Możemy zrobić tak. To powywalać. Czekaj, jeżeli dobrze rozumiem. No bo tutaj ta lampa wskoczy. Wtedy tak. To lampa się będzie boostować. O 10%. To też nie jest jakoś turbo złe. I zrobić coś takiego. I co? To możemy sobie sprzedać. I poszukać jeszcze tego akorna. No patrzcie. <laughs> W poszukiwaniu żołędzia. Oczywiście, jeżeli bym się mylił i to nie jest żołędź, to mnie poprawcie. Okej, no i dobra, testujemy. Testing, testing. Ale brakuje tego kryta właśnie, bo my uderzamy bardzo często, przez to, że mamy dużo tych kamieni. To jest problem taki, że my nie mamy za bardzo damage'a z tych kamieni. Właśnie sens tego buildu był taki, że my będziemy bardzo mocno krytować ten. Krytować po prostu z tych kamieni. Poprzez właśnie te akorny. Ale patrzcie, nic nie podchodzi. Wow, jest niesamowite. Takie rzeczy. No ja się nie poddam. Albo się poddam? Poddam się, czy nie poddam się? Aj, no proszę was, bardzo uprzejmie. Gierka moja kochana. Ile fletów w ogóle ma przeciwnik? Wow, no niesamowite. No to on tutaj będzie miał, ja nie, my się przez tego bloka nie będziemy przebijać chyba praktycznie w ogóle. No, patrz, wow. Dobra, coś tam się przebiliśmy nawet.
Ty, możemy nawet to wygrać. Uuu. O, la la. No witam, witam przeciwnika. Jak tam przeciwnik się czuje po przegranej? Jakiejś sromotnej. Jest <laughs> 24 minuty grania. Pierwszy akord. No super. <laughs> Rewelacja. Tylko pytanie gdzie? No tu mogę dorzucić. Zamiast tej marchewy. Bo niestety tak mamy to poukładane, że ciężko. Najlepiej byłoby tu wstawić, ale ta strzała musi tu być, bo ona jest rewelacyjna. Możemy sobie to wrzucić tutaj po prostu. Tą marchewę na przykład. O, albo zrobić tak. No i tak. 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 To tutaj, dobra. Nie jest źle. Kolejna lampa. Jakbyśmy chcieli, to gdzie? Ona jest za szóstkę, to jest praktycznie jak za darmo. <laughs> Moglibyśmy... Jakbyśmy chcieli to poprzesuwać. Tak, na przykład. Tu to możemy wstawić tutaj lampę. Kolejny buścik. Na tą samą ten. Nie wiem, czy to ma sens. Jakiś większy, ale to już w tym wypadku pod koniec gierki to chyba już za bardzo jakby no nie jest jakieś istotne bardzo mocno. Ale sprawdźmy. Sprawdźmy, jak to będzie wychodziło. Zobaczymy, ile te kamienie... O, w ogóle tutaj to jest chyba dominacja pełna przeciwnika. Dobra, nie zobaczyliśmy, ale możemy sprawdzić sobie, czy te kamienie coś zadały. No 8% niby jeden kamień zadał. Nie jest jakoś dużo. Ale to też był zły przykład, bo my tu sromotnie przegraliśmy przez dominację przeciwnika. No nic, ale to była taka moja próba zrobienia buildu innego niż wszyscy grają, także możecie ocenić oczywiście, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz. No i co, i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!